Boczek! Mysz! Mysz!
Pani, pani poczeka, to sama zdechnie. Poszedłbym do kuwety, ale może zrobię tutaj. Mądry nie zauważy, a głupi pomyśli, że tak miało być.
Boczek! Oszukałeś mnie? Oddawaj smaczki.
Gwarancja jest do kuwety, a potem to niestety.
No, to, to co? Koniec przerwy?
Tak, tak, majster. Mhm. Ej! Panienki, tutaj! Nie patrz się na nią, na mnie się patrz. <laughs> Coś tam poprzewracałem, jako tako byle jak, tak jak trzeba, czyli na odwal się. Doskonale, czyli średnio. Trzeba coś zjeść. No, to jedyny obowiązek, który mogę wypełnić. Zjeść to ja zawsze chętnie zjem. Gutku! Awansuję cię na starszego asystenta.
Wow! Dlaczego?
No bo, bo, bo już jesteś starszy niż chwilę temu. Wisz, rozumiesz. Jak ci się nie podoba moja robota, to idź po jakieś dachowce. To ci zrobią taniej.
A gdzie one są? Na dachu?
Teraz się mówi w dachu.
Co robisz z moją miską?
Naprawiam, dziurawa, nie widzisz?
Ej, zjadłeś mi smaczki.
Co pan myślisz? To wszystko kosztuje. Materiały drogie. Ja tylko dokładam do tego biznesu, panie. Kanapa niewygodna? Naprawię, ale nie będzie tanio.
A co tu trzeba naprawić?
Wszystko! Ile to ma lat? Cud, że działa w ogóle. Nie, no to trzeba oparcie podrapać, koc potargać, trzeba odrapać boki. No to będzie jakieś sto milionów smaczków. Hej, tutaj Boczek. Wiecie, że spółka ZOO ma swojego TikToka?
A wiecie, co to jest TikTok? Bo ja nie wiem, jestem psem.
Gutek, nie udawaj. Sprawdźcie koniecznie naszego TikToka. Siema.
Przewróciłeś mi miskę?
Panie, to się zateguje.
No to zategujesz?
Panie, nie ma zaliczki, nie ma roboty. Dawaj smaczka.
Sam to zrobię.
Daj mnie to! Jak widzę, jak się za to bierzesz, to mnie kocica bierze. O panie, a kto to panu tak spierniczył?
Uff, już się bałem, że trzeba będzie wypikać.
Panie, ja już to dwa razy drapałem, tę kanapę, i nadal za mało. Zawołam szwagra, bo to się nie obędzie. Gutek! Gdzie jest moja małpeczka? Jak ja mam pracować bez małpuni? Małpka musi być przed pracą.
Tam jest. Aleś zniszczył tę kanapę.
Panie, ludzie gorzej mają i się chwalą.
No, ale...
Panie, jakbym wiedział, że mam robić tak, jak się umawialiśmy, to bym w ogóle do tej roboty nie przyszedł.
Dlaczego zrobiłeś inaczej niż było w planie?
Zawsze tak robimy i jest dobrze.
A możesz zrobić trochę inaczej niż było w planie?
Panie, ja nie artysta.
To co ty w sumie robisz? Wytłumaczysz mi ten plan?
Panie, ja nie architekt. Kafle kładę. Każą kłaść kładę, nie każą nie kładę.
E, co kładziesz?
Się na kanapie. Cicho, muszę przyciąć w komara, majster.
To ile się za tę usługę należy?
Dobra, to za materiały będzie pięćdziesiąt chrupków, a za robociznę... E, dasz pan flachę mleka i styknie.
Przepraszam bardzo, ja tylko pozwolę sobie zapytać, czy jest szansa, że wyrobisz się w terminie?
Miał? A do kiedy jest termin?
Tak się składa, że minął jakiś czas temu.
A to trzeba było od razu mówić. <laughs> Pani, za tyle to ja mogę ewentualnie pazurami po kanapie przejechać, a nie myszy przegonić. No nic, w taką pogodę nic nie zrobię.
Ale robisz w mieszkaniu, tutaj nie pada.
Z pogodą nie wygrasz.
To kiedy będzie skończone?
No, za, za dwa dni.
Czyli pojutrze będzie ready, tak?
Nie mówię tak, nie mówię nie.
Hej, zapraszamy do naszego sklepu internetowego!
Tak, tak, kupcie jedzonko swoim zwierzątkom. Mia, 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 mia.